What's up, folks? Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zamontujemy sobie szafkę z Ikei oraz zrobimy sami blat bambusowy. Zapraszam na dzisiejszy odcinek i pamiętajcie, jeżeli Wam się podoba to, co robię, to zasubskrybujcie mój kanał. No dobra, zacznijmy sobie od tego, w którym miejscu ma być nasza umywalka. Będzie to podyktowane jakby dwoma wymiarami. Po pierwsze tym, gdzie mamy zawory oraz u góry kablem, jeżeli macie lustro, ale to znaczy jeżeli macie kabel do oświetlenia. W tym przypadku tutaj będzie takie lustro podświetlane, więc gdzie to wybierzemy, to, to nie ma znaczenia. Postanowiliśmy, że ma być to w tym miejscu. Natomiast jeżeli chodzi o wysokość, no to tam różnie podają, jak kto woli. W naszym przypadku górna krawędź będzie na górna krawędź szafki będzie na osiemdziesięciu dwóch centymetrach plus cztery centymetry blatu to będzie osiemdziesiąt sześć i na to dopiero pójdzie umywalka. Każda szafka będzie też inna, więc pamiętajcie o tym, aby na przykład ta blenda z tyłu, to wzmocnienie szafki, czy kosz, który tutaj jest w środku, no szuflada, nie uderzały Wam w zawory. Wtedy trzeba będzie to podnieść lub obniżyć, przenieść lewo, prawo, podciąć. Różnie jest naprawdę. Tu macie takie, w większości teraz tak robią, są takie okrągłe montaże i generalnie musimy sobie podnieść całą szafkę do góry i odrysować te kółeczka, bo w nich będą kołki. Żeby się później nie, nie bujać, gdzie jest osiemdziesiąt dwa, to narysuję sobie najpierw wstępnie takie malutkie kreseczki na ścianie. Potem się to oczywiście sprawdzi. Ciach, ciach. Mhm. Trzeba się przyłapać jedną. Dość dziwna scena. <laughs> W ramach pewności, żeby je, żeby wszystko było ładnie w oczku. W moim przypadku będziemy to wieszać na y, kołkach, dyszkach i na takich dużych śrubach. Chodzi o to, żeby ten łeb tutaj był po prostu na tyle mm, szeroki, a żeby przeszedł przez ten otwór i się zablokował. A jeżeli nie, to po prostu musicie sobie jakąś tam podkładkę dać czy coś, tak? Śruby dokręcam, ale tak z umiarem, żeby mieć jeszcze pole manewru. O, proszę bardzo, jest wszystko wokół. Teraz mamy przykręcone, możemy zobaczyć, czy ta ściana jest tutaj na tyle prosta, a jest bardzo ładnie prosta, że blat będzie idealnie dotykał, nic nie trzeba będzie tam podcinać. W naszym przypadku będzie to bambus, prawdziwy bambus, po prostu blat kuchenny, który przerabiamy na potrzeby tutaj łazienki. Więc szerokość tutaj szafki to jest sześćdziesiąt centymetrów, blat ma sześćdziesiąt dwa i ta szafka jest z Ikei. W ogóle w projekcie jest tak, że ma być pięćdziesiąt głębokości, sześćdziesiąt dwa szerokości, więc idealnie się spasowało, idealny blat żeśmy znaleźli. Ale jest to, słuchajcie, taki wielki klocek. On ma chyba dwa siedemdziesiąt z tego co kojarzę, więc musimy go sobie dociąć. Nie, nie, nie dotyka tam ząb, czy nie?
Trochę się stresuję. Nie.
Prosto jest, tylko że nam się delikatnie sklinowała piła i się przysmalił. Cięcie bambusa to jest masakra, bo to jest bardzo twarde i generalnie ciężki temat. Ale yy, teraz oscylacja. No i teraz pytanie, czy ładnie dojdzie do ściany? Cyk. Jest równiutko, jest fajnie, jest czyściutko. I jeszcze jeden temat. Szlifowałem to na razie tak tylko zgrubnie, bo i tak musimy tutaj teraz zainstalować umywalkę. Chcę wyznaczyć środek i, i tutaj jeżeli mamy sześćdziesiąt dwa i pół szerokości, no to wystarczy nam trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć. I to jest środek naszego blatu. Tutaj, żeby być pewnym, jeszcze możemy sprawdzić sobie przekątne. Środek blatu wyznaczony i teraz przechodzimy do naszej umywalki. I tutaj akcja jest taka, że zobaczcie, ona ma taki syfon tutaj jakby zrobiony. Tu jest, to jest przelew w tym miejscu. I normalnie myślałem, żeby to postawić i odrysować, ale w zestawie widzę, że jest przymiar, którego użyję. I teraz to kółko to jest nasz odpływ i wystarczy wyciąć wzdłuż tej linii. Trochę duża to dziura, ale i tak, po pierwsze umywalka będzie przyklejona tutaj dookoła po krawędzi silikonem, a tu jest takie zagięcie, widzicie? O, tutaj będzie ciężko by było przenieść, więc wystarczy zrobić taki myk, ustawić to na środku, posprawdzać sobie te odległości i wyciąć po prostu taką dziurę. A jak to zrobić prosto, łatwo i przyjemnie? Zacznijmy od tego, że najpierw musimy się gdzieś wbić przy krawędzi, aby mieć tutaj możliwość startu naszej wyżynarki. Może bez y, udaru. Zanim przejdziemy do wyżynarki, to warto jest sobie okleić tutaj dookoła krawędzie, z uwagi na to, że stopka wyżynarki może zniszczyć naszego bambusa. Ja tutaj troszeczkę przesunąłem wymiar, bo mi się nie do końca jeszcze podobał ten pomysł ike, ikełowy, że tak powiem. Więc trochę, no ale najwyżej zawsze lepiej jest dociąć później niż uciąć na dzień dobry za dużo. Po prostu jakby wydaje mi się, że za głębokie by to było tutaj. Dobra. Mamy wyżnięte, docięte. Zaraz przymierzymy umywalkę, czy wpadnie do środka zgodnie z naszym pomysłem. Ciach. Siedzi, nie pyta. Dziury nie widać spod spodu. Jest cudnie. Teraz ustawić ją na środku i kwestia wylewki. W naszym przypadku ma się ona znajdować tutaj po lewej stronie.
Mniej więcej gdzieś, gdzieś tu. Sprawa jest tylko, o tu. Sprawa jest tylko taka, że musicie taką kupić, żeby oczywiście to wpadało do zlewu, a nie leciało poza zlew i tu sobie zrobić na tyle miejsca, żeby się zmieściła ręka do mycia. Ale ta wylewka jest taka dziwna, widzicie? Nie jest okrągła, tylko jest taka jajowata. Więc tak naprawdę dziurę musimy wykręcić taką, aby przeszły nasze węże, czyli taka szerokość, znaczy no pojedyncza, i żeby przeszły te śruby mocujące, ale, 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 żeby ten fragment tutaj dotykał do blatu od dołu, bo to ją jakby tak ściśnie, to nie? Tutaj też jest od góry uszczelniacz. Ciach. Teraz przykładam naszą podkładkę, wcześniej narysowane otwory i mogę sobie odrysować tutaj o ten kawałek i jakby ten fragment będzie do wycięcia. Ewentualnie spróbować wywiercić tutaj dwie małe dziury, ale nie mam takiego wiertła do drewna, więc tak naprawdę dziura musi być, tylko żeby to nie ruszyć, muszę to zrobić dwoma rękami. No dziura jakby musi być o tutaj. Dziura wywiercona otwornicą, węże przeszły, wylewka przeszła. I teraz zobaczcie, o co mi chodziło, żeby z żadnej strony nie było widać tego otworu, tego przepustu. Teraz spokojnie pod tymi śrubami można sobie to od dołu będzie docisnąć i będzie tango milongo. No dobra, więc co nam tak naprawdę zostało? Ano to rozebrać to, wyczyścić, wyszlifować, polakierować i złożyć do kupy. No i teraz dwóch bohaterów, wieczór, bez alkoholu.
Pusty dom.
Przyjechaliśmy samochodami, pusty dom i słuchajcie co, lakierujemy. Używamy do tego lakieru... Połóż sobie na ziemi. Używamy do tego lakierobejcy, oczywiście...
Lakierobejcy. No jeszcze trochę jest taki kolor.
Nie, źle to wymieszałeś, wiesz? Weź to zamknij, jeszcze potrzeb.
No jest to.
Używamy lakierobejcy. Ja w swoim przypadku w domu używałem akurat olei i powiem wam szczerze, że Uwie... powiem tak, lakier moim zdaniem jest lepszy, szczególnie jeżeli to ma styczność z wodą, tu bo woda będzie na tym stała, nic się nie wydarzy. Przeszlifowaliśmy to i tak naprawdę, jeżeli mielibyście Jeżeli mielibyście blaty, które nie są wykonane z drewna, to wszystkie takie cięcia, otwory i tak dalej, to trzeba zasylikonować, ona będzie płyta puchła. W tym przypadku to drewno z każdej strony jest takie samo, tak?
Dzień robótka, miesiąc nic nie robienie.
Powiem tak. Za metr płacę dwadzieścia pięć złotych, w ciągu godziny zrobisz metr, półtora. Matematykę zostawiam tobie.
Ale robisz profesjonalnie.
Czemu?
No bo ładnie.
Że na trzydzieści procent?
On jest szybko schnący w ogóle.
Trzy godziny między warstwami. A która jest godzina?
Nie wiem, dwudziesta? dwudziesta?
No to akurat na gdzieś szósta rano będziemy kończyć drugą stronę. <laughs> No i dzień numer uno. Blacik polakierowany dwukrotnie, dwustronnie. Wszystko pięknie, ładnie pasuje. Tutaj jeżeli chodzi o silikonowanie, to kładziemy nie grubo, ale ja bym kładł bliżej wewnętrznej krawędzi, po to, że jak dociśniemy, to żeby silikon nam nie wyszedł na zewnątrz. Dobra. Dobra. Jest git. I teraz przejdziemy sobie do montażu naszych wylewek. I je dokręcamy ręką, nie kluczem, żeby ich nie połamać. Tam na końcu powinna być taka uszczelka, która się dociska. Wszystko tutaj, mam nadzieję, ładnie przejdzie. Cyk. Teraz od drugiej strony idzie ta blokada, ona ma taką uszczelkę również. No i dobra, wstępnie mam wszystko złożone. Jeżeli byście nie wiedzieli, po której stronie macie ciepłą wodę, to generalnie powinno być to po lewej. Rozetki nie są wymagane. Czemu najpierw zainstalowałem wylewkę? A to dlatego, że jak teraz będę wklejał zlew, ja sobie ją dam troszeczkę na bok, żeby mieć więcej luzu, to yy, po prostu instalując to później mógłbym gdzieś tutaj coś tam, wiecie, uderzyć, coś przesunąć źle i ten cały silikon by się rozmazał, więc najpierw zainstalowałem to, potem ją sobie ładnie ustawię. No i dobra, przechodzę do instalacji korka w umywalce i może kogoś to też za, za, będzie interesować. Generalnie w większości przypadków będzie się składał z dwóch części, tak jak w naszym, tylko ten jest jakiś pierońsko, a nie, on dobra, on tak lata. Yy, ta część, ta ma iść od góry, czyli musicie też sprawdzić, czy tu macie uszczelkę, ona najczęściej jest piankowa. Teraz druga część, ciach, idzie od tej strony z taką uszczelką i dokręcamy to o tyle z wyczuciem, aby na pewno było dobrze dokręcone i szczelne, ale nie na tyle mocno, żeby nie pourywać, bo tam to jest wszystko wykonane na dole z plastiku. Ja też staram się kłaść tak przy krawędzi, bo jak on wypłynie, to żeby po prostu nie, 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 nie ubrudził nam e, blatu. Chociaż jego i tak może być widać, bo on jest przeźroczysty i daje szczelność. Etap, który mnie najbardziej stresuje, czyli wklejanie, tak żeby trafić idealnie za pierwszym razem, żeby nie smarować tym silikonem po blacie. Siedzi? No jest idealnie po środku. Do środka wsadzam coś ciężkiego, po to, aby ją na ten czas wiązania silikonu docisnąć, żeby ona mi się też nie przesunęła. To jest bardzo ciekawie wymyślone przez IKEA syfon, bo tak, po pierwsze on był jakby w zestawie i jest regulowany, zobaczcie.
Jest wąski, czy niski, że tak powiem, bo tu jeszcze dojdzie nam szafka. Ale ten wężyk, który jest tutaj, to w zestawie, to on ma chyba, nie wiem, z półtora metra. Przyciąłem go, się okazuje, że po prostu nie pasuje, bo z dwóch stron powinien być zakończony czymś takim. A tutaj jest karbowany, więc tak na razie podłączyłem tylko na sztukę. Odkręcamy zawory. Czekaj, tam jest wylewka zamknięta, dobra. A, tu akurat ciepłej wody nie ma, to nie sprawdzimy. Ale sprawdzimy zimną. Powoli włączam. Teraz zobaczymy, czy nigdzie nic nie cieknie. Takie małe ciśnienie. A, bo może być zamknięta woda na domu, na domu. Ale najważniejsze, że leci. I co, cieknie coś? Nie. Więc jest średnio, czyli dobrze. No i co, to by było na tyle. Na chwilę obecną tak, jest do poprawy ta rura, dlatego nie domyka się do końca szafka, po prostu ją tam odbija. Co do samego silikonu, można teraz tu jeszcze zasylikonować dookoła, ewentualnie jeszcze położyć pomiędzy ścianą a blatem. Tutaj spokojnie jest miejsce, żeby wsadzić rękę, natomiast ja u siebie, jeżeli są płytki, to tak. Ja nie mam y, płytek, tutaj też nie ma płytek, tylko jest ściana, więc albo możemy użyć takiego lakieru, to się nazywa kafle w płynie, czy tak jak się robi te mm, ściany z betonu, też można zaimpregnować, albo po prostu nie kłaść silikonu, no nie wiem, ja u siebie nie kładłem, tam się nic takiego z tym nie dzieje. Blat się trzyma, cała szafka <laughs> się trzyma, zostawiam napełnioną umywalkę wodą, po to, żeby ona sobie docisła, żeby to wszystko bardzo ładnie się po prostu skleiło i wszystko było ok. Tak, generalnie nic nie cieknie, więc jest gitara. Jeżeli Wam się podoba, to pamiętajcie o tym, aby zasubskrybować mój kanał. No i co, widzimy się w następnym odcinku.